Cześć załoga, z tej strony Ahito, zapraszam was do pierwszego odcinka kariery trenera Maradony w Pro Evolution Soccer dwa tysiące dwadzieścia. W trybie, oczywiście kariery Napoli. Na początek ten zespół z tego powodu, że Diego Maradona i Napoli to jest świetne połączenie i tam ten człowiek jest po prostu kochany przez różne rzeczy, ale był wybitnym piłkarzem właśnie w Napoli i dużo rzeczy z nią osiągnął. Więc jako trener, jak poradzi sobie Diego Maradona? Musicie poglądać rzeczywiście ten odcinek do końca, a jak spodoba ci się, miałbym niesamowitą prośbę, żebyście właśnie zostawili łapkę w górę, a jak podoba ci się cała moja twórczość na YouTubie, zasubskrybuj mój kanał, wydaje mi się, że warto, trzy razy w tygodniu filmy. Na początku Florenzi do nas przychodzi, nieważne z jakiego klubu jesteś, ważne, że Diego Maradona ciebie chce, właśnie dlatego Florenzi zostaje zakupiony właśnie do naszej drużyny, żeby na prawym skrzydle po prostu tam rozruszać tą prawą flankę. Rugani do nas przychodzi za dosyć duże pieniądze i Spinazzola. Rugani oczywiście zawodnik, który nie mieści się w składzie w tym momencie Juventusu, więc wydaje mi się, że to bardzo fajny, klimatyczny transfer. Tak samo jak Spinazzola, który może grać na lewym, na lewej obronie, lewej pomocy, więc naprawdę tam będzie biegał. Manolasa sprzedałem, kupiłem kolejnych zawodników, Lucasa Leivę na przykład, żeby ten środek defensywy, tej oczywiście środkowej części, też był fajnie poukładany. Tu widzicie Maradona, który przemawia. Berardiego kupiłem, zawodnika, który od wielu lat jest bardzo dobrym zawodnikiem w lidze włoskiej, ale z tego powodu, że dosyć często dostaje czerwone kartki, dosyć często ma problemy z wahaniem formy, nie może się przebić do lepszego klubu. My damy tą szansę, tak samo jak Miranczuk z Ligi Rosyjskiej. Tu jest Liga Rosyjska, więc przypuszczam, że będziecie chcieli, żebyśmy kiedyś powędrowali właśnie do Rosji. Tonali do nas przychodzi, młody, utalentowany zawodnik, który może się oczywiście niesamowicie rozwinąć pod skrzydłami boskiego Diego Maradony. I co do nas przychodzi? Środkowy obrońca. Chciałem mieć taką właśnie czwórkę, chciałem sprzedać tam większość zawodników, oczywiście Koulibaly jest nie do ruszenia. No i tu możecie zobaczyć niesamowity tryb, czyli oglądanie meczów, który gra komputer. To jest świetna opcja z tego powodu, że to jak to wszystko wygląda i można poczuć się jako właśnie ten trener, który gdzieś stoi z boku i to wszystko ogląda, analizuje, zmiana taktyki, a jest naprawdę rozbudowane to wszystko, bo można ustawić, jak zawodnicy mają się poruszać w odpowiednich momentach, jaki tryb, czy mają na jakiegoś zawodnika czapkę nałożyć, żeby pokryć go w odpowiedni sposób. Jest niesamowite to, więc jak ktoś lubi tryb kariery, a wystarcza mu tych parę lig, które tu są, choć nie jest wcale tak mało, bo, bo oczywiście brakuje Ligi Polskiej i tak dalej, ale jest naprawdę dosyć dużo tych lig, jak kiedyś było oczywiście dużo gorzej z tym. W tym momencie jest to wszystko wystarczające. Zobaczcie, jak my rozbiliśmy w ogóle Juventus. To była niesamowita drużyna, ale Diego Maradona właśnie. Umieliśmy wygrać z Juventusem pięć do zera, żeby przegrać z Lecce cztery do jednego. To był niesamowity sezon, za chwilę zobaczycie w naszym wykonaniu. A tu zobaczcie kolejne akcje i tu była jedyna szansa Juventusu. pięć do zera. Jose Callejon, Mertens, Insigne. Naprawdę niesamowity mecz.
Ale później przyszedł czas z Interem i to będzie niesamowicie ciężkie spotkanie z tego powodu, że Antonio Conte robi niesamowitą tutaj historię, ale na przykład Callejon umieszcza piłkę w bramce teraz. Idealna piłka właśnie do Llorente, Llorente i piękna bramka. I gdzieś szukałem przez długi czas właśnie odpowiedniej formacji dla tej drużyny, z tego powodu, że chciałem zacząć grać cztery dwa trzy jeden, później zmieniłem na cztery jeden dwa trzy, później gdzieś też grałem cztery dwa jeden trzy. Próbowałem właśnie na tych trzech napastników i to chyba najlepiej wychodziło. W ogóle Llorente to jest taki kocur, oczywiście on wchodził bardzo rzadko z tego powodu, że już ma odpowiednie lata i tak dalej, ale po pierwszej części sezonu zajmujemy pierwsze miejsce. Gratulacje dla naszego zespołu. Możecie zobaczyć, że tak właśnie wygląda to całe menu i tak dalej. Lazio nas na przykład goni, ale Juventus będzie chyba tym najgroźniejszym rywalem. Wychodzimy z drugiego miejsca z grupy Ligi Mistrzów, z Liverpoolem tylko przegraliśmy, mamy piętnaście punktów. W ogóle tu są fajne konferencje prasowe, gdzie powiedzieliśmy, rozgromimy wszystkich, pokonamy. No niestety raz się nie udało z Liverpoolem, ale dlaczego nie? Berge do nas przychodzi, bardzo utalentowany defensywny pomocnik z Norwegii, tak samo jak Mandragora. Potrzebowałem bardziej zmienników w tym okienku zimowym, dlatego zakupiłem tych odpowiednich zawodników. No i Bayern Monachium, najważniejszy mecz, czy przejdziemy dalej w Lidze Mistrzów, czy niestety odpadniemy. Koulibaly tutaj, Neuer już są gotowi, żeby poprowadzić te drużyny. Tu pierwsza sytuacja dla nas. Mamy sytuację, bardzo ładnie obrócił się, tak jest Mertens i to on umieszcza piłkę w bramce. Zobaczcie tutaj jeszcze raz to uderzenie po długim rogu. Tutaj Lewandowski z daleka na szczęście pudłuje, ale tutaj niestety Bayernu Monachium umieszcza piłkę w bramce. Przegrywamy dwa do jednego, jedziemy na rewanż właśnie do Bayernu ze stratą jednej bramki. No i zobaczmy, czy damy radę i odrobimy. Teraz kolejna sytuacja dla nas, Spinazzola tutaj bardzo ładnie się przepycha, uderza po długim rogu, niestety nieudanie. Teraz po raz kolejny bardzo ładna podcinka naszego zespołu. Insigne jest przy piłce, Insigne sobie tutaj bardzo ładnie przekłada i tak jest, Callejon bierze piłkę i biegniemy właśnie do środka, żeby odzyskać jeszcze szansę i wygrać to spotkanie. Ale niestety jeden zero nie wystarczy, żebyśmy awansowali dalej. To Bayern zagra w kolejnej rundzie, a my niestety musimy odpaść i pożegnać się właśnie z tymi pucharami. Ale za to zagramy z Juventusem praktycznie o mistrzostwo kraju. To jest właśnie mecz o mistrzostwo kraju. No i tutaj Cristiano Ronaldo uderza po długim słupku, ale na szczęście dla nas Meret bardzo dobrze. Piotr Zieliński, który jest fenomenalny w tej grze, podaje do Callejona i jest prowadzenie jeden do zera. Zobaczcie tutaj po raz kolejny Nasz prawy obrońca podaje dwa do zera dla nas. Kolejna sytuacja, możecie zobaczyć, jak Ruiz podaje właśnie do Mertensa i wygrywamy. A teraz tutaj, w tym momencie Piotr Zieliński idealnie podał. No i Mertens oczywiście się cieszy i pokazuje, że praktycznie już mamy mistrzostwo. Zobaczcie tą interwencję Mereta, ależ fenomenalnie to się wszystko poukładało teraz Insigne. Jest kolejna bramka i Piotr Zieliński, zobaczcie to fenomenalne podanie, to było coś genialnego. No i ten Juventus siedział nam, szczerze mówiąc, w tym sezonie. Rozgromiliśmy Buffon na bramce, bez żadnych szans. To jeszcze Rabiot próbował. Jak coś, gram na najwyższym poziomie. Ten mecz po prostu nam tak wyszedł. Poprzedni też. Widzieliście z Interem, że się męczyliśmy. Tutaj Piotr Zieliński, Dominika, ten po długim rogu. No i wygrywamy sześć do zera. Tonali może się cieszyć, bo idziemy po mistrzostwo naszego włoskiego kraju. I zagramy Copa Nacional, finał z Interem. Więc zobaczmy, jak to wszystko się potoczy. Czy damy radę i wygramy właśnie to trofeum. Fajnie by było podwójną koronę, ale po meczu z Juventusem oczywiście przegraliśmy i ta strata była bardzo wyrównana, więc jestem ciekawy, jak to wszystko się potoczy. Tu możecie zobaczyć ustawienie, jakim graliśmy. Właśnie Piotrek Zieliński był takim niby podwieszonym, tym najbardziej ofensywnym pomocnikiem, ale on też grał takiego bardziej środkowego pomocnika. Tutaj pięknie obrócił się Lukaku, niestety przegrywamy jeden zero. Teraz tutaj pięknie przepychał się nasz zawodnik, ale niestety uderzył swojego. No i Sanchez jest dwa do zera. Szkoda, niedużo brakowało, ale byliśmy zdecydowanie słabszym zespołem. Tutaj jeszcze nadzieję wrócił nam Piotrek Zieliński, który bardzo ładnie rozegrał to właśnie do skrzydła Florencji dośrodkował. No ale niestety nad bramką, ale Insigne dostał idealne podanie i mamy tą bramkę. Zobaczcie tutaj, nasz prawy obrońca idealnie właśnie podał i mamy piłkę w bramce, ale niestety Lukaku pod koniec meczu wyszedł z kontrą, przegraliśmy trzy do jednego. No i to nie my podniesiemy to trofeum niestety, jak widzicie. Zmienna jest, wygraliśmy tutaj sześć do zera, a tutaj niestety przegrywamy lepiej ułożonym zespołem, a tu możemy się już cieszyć z mistrzostwa kraju. Tak jest, w ostatniej kolejce zwyciężyliśmy. No i Champions de Italia. Koulibaly może podnieść to trofeum, więc Maradona, choć przegrał Ligę Mistrzów, przegrał Puchar Włoch, osiągnął coś, co od wielu lat nie było osiągalne właśnie w tej lidze, czyli mistrzostwo Włoch. Coś kapitalnego, proszę Państwa. Zobaczcie, jak Koulibaly się cieszy z tego trofeum, jak Maradona może się cieszyć. Oczywiście, jak spodoba Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. No i tutaj Napoli. dziewięćdziesiąt trzy punkty, trzy punkty przewagi. Zobaczcie, kto spadł. Oczywiście tutaj Juventus, możecie zobaczyć, że naprawdę do samego końca był naszym głównym konkurentem. Tu Mertens, Lucas Leiva i Florenzi właśnie zostali do jedenastki sezonu. Też bardzo fajna inicjatywa, to fajna grafika. Tu możecie zobaczyć, kto był najlepszym strzelcem, kto miał najlepszą notę. Zobaczcie, że niektórzy zawodnicy zawiedli, szczerze mówiąc, na przykład Ico pięć sześć oceną, bardzo słaba. A teraz możecie zauważyć, kogo przez ten sezon chciałem sprzedać i sprzedałem w pewnym momencie.
Więc jak podoba wam się właśnie Pro Evolution Soccer, naprawdę warto zagrać, szczerze powiem, bo ten tryb jest naprawdę fajny przez to oglądanie meczy i tak dalej, więc naprawdę, jak macie ochotę na przykład, lubicie na przykład Football Manager, ale ma za dużo opcji, za dużo czasu wam to poświęca i nie macie na to czasu, a FIFA jest dla was nudna przez tryb kariery, bo nie jest tak rozbudowany, Pro Evolution Soccer jest idealnym środkiem. Szkoda, że nie jest tak wypromowany i szkoda, że jednak to wszystko nie działa tak, jak powinno do końca. Przez te wszystkie ligi, których niestety tu brakuje, ale wydaje mi się, że warto czasem pograć sobie właśnie w Pro Evolution Soccer. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał. Cześć!